Hej wszystkim, jak wiadomo, coraz bliżej święta, zaczyna się już wszędzie ta świąteczna gorączka, którą ja strasznie uwielbiam. I z tej okazji Avon wypuścił limitowane wersje kosmetyków. Dlatego przygotowałam dla Was tutaj dwa zestawy prezentowe w takich torebkach, które Avon również przygotował, żeby ułatwić nam całą sprawę kompletowania prezentów. Także jeżeli jesteście ciekawe, co tutaj jest w środku, to zostańcie ze mną dalej. I zaczniemy sobie od pierwszego zestawu, który ja nazwałam zestawem pewniakiem, ponieważ są tu dwa produkty, z którymi nie możemy się pomylić, kiedy robimy kobiecie prezent, ponieważ każda kobieta tego używa. Pierwszym kosmetykiem z tego zestawu jest klasyk nad klasykami, czyli czarny tusz do rzęs. Jest to tusz do rzęs SuperSHOCK, bestseller, jeżeli chodzi o produkty Avon i mój osobiście ulubiony tusz z całej oferty Avonu, więc to jest taki jeden z pewniaków, z którym po prostu nie da się nie trafić, jeżeli chodzi o prezent dla kobiety. I drugim produktem z zestawu, który jest używany praktycznie przez każdą kobietę, jest to puder prasowany. I ten puder jest jeszcze w uniwersalnym odcieniu Light Medium, czyli nie pomylimy się również z odcieniem. Dlatego nazwałam go zestawem pewniakiem, ponieważ ta kobieta, która nie ma tych kosmetyków, oczywiście się z nich ucieszy. Natomiast ta kobieta, która ma już te kosmetyki i je lubi, ucieszy się z ich nowych opakowań, więc ym, same plusy. Natomiast drugi zestaw jest zapakowany w takie fajne, praktyczne pudełko, <laughs> które pomieści naprawdę sporo. I tutaj z kolei mam limitowaną edycję kosmetyków z serii Luxe, które specjalnie na święta zostały wypuszczone w opakowaniach z różowego złota, które ja absolutnie kocham. W skład tego zestawu wchodzą dwie palety cieni do powiek oraz pogrubiający tusz do rzęs w dwóch opcjach kolorystycznych: klasycznej czerni oraz w odcieniu burgundowym. Pierwsza z dwóch palet to Luxurious Nudes, w której znajdziemy moją ulubioną neutralną kolorystykę, z której jesteśmy w stanie zrobić makijaż na każdą okazję. Mamy w niej ładny cielisty odcień, zgaszony jasny róż, dwa chłodne brązy, jeden matowy, drugi z drobinkami oraz klasyczną czerń. Druga paleta nazywa się Stone Chic. Mamy w niej ładny, rozświetlający biały cień, który opalizuje na różowo, trochę szarości, jasny chłodny róż i ciemny matowy burgund. I korzystając z okazji przygotowałam dla Was szybki tutorial makijażowy do tego makijażu, który mam teraz na sobie. I użyję tutaj dwóch oczywiście tych limitowanych kosmetyków, żebyście widziały, jak prezentują się w akcji. Więc jeżeli jesteście oczywiście ciekawe, jak wykonałam ten makijaż, to oglądajcie dalej. Zacznę od mojego odkrycia, jeżeli chodzi o podkreślanie brwi, ponieważ szukałam jasnego, chłodnego odcienia, który nie będzie na nich wyglądał rudo.
I znalazłam go w palecie poczwórnych cieni do powiek Ravishing Ruby. I właśnie ten cień mam dzisiaj na brwiach, więc możecie sobie zobaczyć, jak on się ładnie prezentuje. A teraz przechodzimy do cieni. Zaczynam od cielistego cienia, który nakładam palcem na całą powiekę ruchomą. Następnie różowym zgaszonym odcieniem z palety zaznaczam załamanie powieki. Teraz czas na chłodny odcień matowego brązu, którym zaznaczam zewnętrzny kącik oka oraz przeciągam go delikatnie w załamanie powieki. Następnie powracam do zgaszonego różu i zaznaczam nim całą długość powieki dolnej. Chłodnym matowym brązem przyciemniam jej zewnętrzną część, pamiętając o tym, żeby połączyć zewnętrzny kącik z tym, co dzieje się na górze. Teraz szybko przeskakuję do chłodniejszej palety i białym cieniem rozświetlam wewnętrzne kąciki oraz przestrzeń pod łukiem brwiowym. Czas na czarny eyeliner z serii Luxe. Nakładam większą ilość na bok dłoni i za pomocą precyzyjnego pędzelka maluję kreskę. Wracam jeszcze raz do matowego brązu, którym poprawiam przestrzeń pod wymalowaną wcześniej kreską. Tuszuję rzęsy pogrubiającym tuszem Luxe w czarnym odcieniu. A na usta nakładam przepiękny odcień pomadki z serii Ultra Color Bold w odcieniu Extreme Mauve.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik okaże się dla Was przydatny. Przypominam, że filmy na kanale pojawiają się od poniedziałku do piątku, więc zapraszam do subskrypcji i oglądania reszty dziewczyn. Dziękuję bardzo za dzisiaj i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!